Zgodnie z przewidania, przewidywaniami, już mi się ze zmęczenia trochę język plącze, e, pogoda nam się troszkę zepsuła, troszkę, bo e, niektórzy... Mogę się chyba cieszyć, że mój syn jest e, sprytniejszy ode mnie.
Nie, myślałem, że nie będzie w ogóle padać.
Tra, ta, ta. Siedzi na pogodzie co pięć minut i wziął skuteksa na powrotną drogę, jak wie, że będzie padał deszcz. O, tam leje, tam leje, tu słońce świeci, ale jak coś ciapie z nim. Patrzcie, jak to wszystko teraz wygląda.
Na skutera też. Skuteksa pokaż.
Ale powiem wam, że maszynki dają radę. Wiadomo, że ten, co jedzie na skuterze, lepiej wygląda od tego, co jedzie na motocyklu, bo Krzysiek jest suchy, caluśki. Ja muszę chwilę postać na słońcu, żeby mi nogawki wyschły, ale nie ma tragedii. A u ciebie?
A u mnie no co ma być?
Co?
Tylko kask.
Muzę żeś sobie zapuścił i jest cacy.
Tak, tak.
No, no właśnie, nie? Tak to bywa w życiu.